Do lata już niedaleko, a nasze ciało domaga się poprawy wyglądu i relaksu. Aby odpocząć, zadbać o wygląd, kondycję, modę oraz duszę, nie trzeba wybierać się w daleką podróż. Wystarczą odwiedziny w gabinecie spa. Wraz z wiosną kończy się czas bezkarnego obżarstwa i nastaje pora walki ze wszystkimi defektami ciała, których pozbycie się zagwarantuje dobre samopoczucie i sukces na plażach. Odrzućmy na bok czekoladki, truflowe kuleczki czy kremowy placek z owocami i zastanówmy się, co możemy zrobić dla zmęczonego zimą ciała i umysłu. Wiele osób zadaje sobie pytanie, w jaki sposób szybko pozbyć się zbędnych kilogramów, jak poradzić sobie ze zmęczeniem, brakiem akceptacji własnego ciała czy apatią. Szukamy miejsc oraz terapii mogących nas uzdrowić. Jeszcze nie tak dawno tylko kobiety były zainteresowane kosmetyką, ale na szczęście czasy się zmieniły i mężczyźni również chcą zadbać o wygląd i miło się zrelaksować. Idealne warunki relaksu zapewnia nowo otwarty Ostródzki Instytut Zdrowia i Urody Feniks. Program Kilogramy Precz. Jest wiele sposobów na walkę ze zbędnymi kilogramami, wiotką skórą czy cellulitem. Nasz instytut proponuje specjalne programy dla osób, które chcą szybko schudnąć. Każda z metod jest indywidualnie dostosowana do potrzeb klientów. Wizytę w salonie rozpoczyna profesjonalna konsultacja, podczas której specjaliści dobierają indywidualny program zabiegów. Konsultacja jest bezpłatna. Nieodzownym elementem wszystkich programów odchudzania jest ustalenie diety. Wyjątkowe podejście do klienta sprawia, że czas tu spędzony jest prawdziwą przyjemnością, głęboko odprężającą, a kilogramy tracimy bez stresu oraz specjalnego wysiłku. Z naszego Instytutu Zdrowia i Urody wychodzimy odprężeni, zadowoleni, z pełną akceptacją siebie. Czyż nie o to nam chodziło? Jako jedyni w Polsce posiadamy ekskluzywne łóżko do masażu z funkcją fal brzegu morskiego, chromoterapią oraz termostatycznym podgrzewaczem. Wyspecjalizowany personel na łóżku tym wykonuje szereg masaży, między innymi gorącymi stemplami, gorącymi kamieniami, gorącą czekoladą, gorącymi olejami, miodem i wiele innych. Proponujemy również szereg zabiegów kosmetycznych na ciało, wyszczuplających, antycellulitowych, modelujących, liftingujących, renomowanych firm takich jak D B, Olos, doktor Belter. MedSculpt, skomputeryzowany system rzeźbienia ciała, totalne odchudzanie bez użycia skalpela. Nareszcie prawdziwa alternatywa dla liposukcji, mówią z entuzjazmem lekarze o MedSculpcie. Seria nieinwazyjnych zabiegów nie tylko mocno odchudzi, ale też wymodeluje sylwetkę, przywróci prawidłowe proporcje ciała, co do tej pory możliwe było tylko przy użyciu skalpela.
V I P Line – kompletne zabiegi kosmetyczne ciała i twarzy umożliwiające szybkie odchudzanie, redukcję cellulitu, wzmacnianie mięśni, ujędrnianie, nawilżanie i uelastycznianie skóry. Tradycyjne metody leczenia otyłości zostały ostatnio zrewolucjonizowane poprzez zastosowanie wyrafinowanych urządzeń w medycynie estetycznej. Od niedawna również w Polsce w najlepszych gabinetach są dostępne zabiegi aparatem V I P Line. Posiada on unikalną funkcję Transition, przyspieszającą odchudzanie. To rodzaj elektronicznego fitness, gdzie każdy dwudziestopięciominutowy zabieg daje tyle, co kilka godzin ćwiczeń na siłowni. Podczas zabiegu specjalne fale kierunkowe sprawiają, że wiązki Twoich mięśni wykonują nieco inne ruchy niż przy tradycyjnej mikroelektrostymulacji, wykorzystywanej na przykład w fizykoterapii. Stymulowane mięśnie, pobierając energię z okolicznych tkanek tłuszczowych, spalają cukier i tłuszcz. Biopress, masaż uciskowy, sekwencyjny, pneumatyczny. Rodzaj masażu obejmującego kończyny dolne i brzuch, który dodatnio wpływa na organizm poprzez pobudzenie układu krążeniowego i limfatycznego, likwidację zastoin, wchłanianie obrzęków, wspomaganie odchudzania. Poszczególne komory w zależności od programu i potrzeby po kolei napełniają się powietrzem i uciskają daną partię ciała. Biopress jest idealny po zabiegach Watermass, V I P Line, MedSculpt. Watermass to najnowocześniejszy aparat do wykonywania specjalnego rodzaju masażu wodnego, endodermicznego, rolkowo-podciśnieniowo-rotacyjnego w mokrym środowisku, tak zwana endermologia w środowisku wodnym. Poprzez głowice masujące przepływa ciepła woda pod wysokim ciśnieniem, wypychana przez dysze wodne umiejscowione wokół obszaru podciśnienia powietrza. Woda jest częściowo zasysana z powrotem. Powstaje miejscowy masaż zwijający, zwijana i rozwijana fałda skórna. Specjalne odżywcze preparaty lub olejki, magazynowane w zbiorniku głowicy, są wyzwalane stopniowo na rolkę masującą, co pozwala na penetrowanie głębokiej skóry. Woda pozwala na gładkie i silne rolkowanie połączone z uciskiem. Aktywne właściwości wody mają szczególnie pozytywne działanie na skórę. Skóra jest gotowa lepiej przyjąć z łatwością wszystkie składniki odżywcze z preparatów. Po raz pierwszy jest możliwe silne działanie masażem endodermicznym, nawet na wrażliwe ciało. Wytwarzane ciepło daje szybki rezultat na zimne rejony cellulitu i wytwarza długotrwały efekt hiperemii. Możliwości zabiegów to redukcja cellulitu, miejscowe odchudzanie, pobudzenie spalania tkanki tłuszczowej, ujędrnianie, stymulacja mikrokrążenia, usprawnianie procesów odżywczych i przemiany materii, drenaż limfatyczny, łagodzenie napięć mięśni, wzmocnienie i uelastycznienie skóry. Pielęgnacja twarzy, szyi i dekoltu. Zapomnij na chwilę o całym świecie. W naszym salonie poznasz cudowną moc relaksu. Wystarczy godzina, dwie, a całe zmęczenie i napięcie zniknie pod cudownym dotykiem naszych specjalistów. Odpowiednio dobrane zabiegi i kosmetyki pozwolą zatrzymać młodość Twojej skórze, a najnowsze odkrycia kosmetologii będą służyć cofaniu oznak czasu.
Zapraszamy na zabiegi mikrodermabrazji diamentowej lub kryształkami korundu, za pomocą których likwidujemy zmarszczki wokół oczu i ust, bliznowce, rozstępy, odbarwienia i przebarwienia skóry, szorstki, zrogowaciały naskórek, płaskie, rozszerzone pory skóry, zaskórniki, prosaki i kaszaki, plamy starcze, łojotok, suchość i wiotkość skóry. Mikrodermabrazja wspomaga leczenie trądziku pospolitego i płytkich blizn potrądzikowych. Chcielibyśmy zaproponować zabiegi: ultradźwięki z kawitacją, peeling kawitacyjny, masaż ultrasoniczny, ultrasonoforeza, wtłaczanie całych cząsteczek preparatów, głębokie nawilżanie, poczwórny fotobiostymulator, chromoterapia, elektroporacja dynamiczna, mezoterapia bezigłowa, laser biostymulujący, jonoforeza pulsacyjna, mikroprądy, lifting, wzmacnianie struktury mięśni, endomasaż próżniowy z systemem ochrony naczynek. Ponadto oferujemy szeroką gamę zabiegów kosmetycznych indywidualnie dopasowanych do każdego rodzaju skóry. Pracujemy na kosmetykach renomowanych firm D B, doktor Belter, Neoglis, Olos, Ortis, Spazi Uomo. Współpracujemy z lekarzem dermatologiem.